Magdalena Geselle. Jeszcze niedawno jej życie płynęło utartym rytmem. Marzenia wydawały się czymś odległym z poprzedniego życia. Praca, dom, rutyna. Wydawało się, że czas minął, by odkrywać w sobie coś nowego. Ale wiecie, życie potrafi zaskakiwać. Los zaprowadził Magdalenę do klubu pisarskiego i tam jakby otworzyło się okno do zapomnianego świata. Świata jej talentu, jej twórczości, który drzemał przez długie lata. Wewnątrz Magdaleny znów zapłonęła iskra. Strofy zaczęły układać się w wiersze, myśli nabrały formy, a dusza głosu. Zaczęła się ujawniać, dzielić swoim wewnętrznym światem i to okazało się niesamowicie inspirujące. I wiecie co? Razem stworzyłyśmy coś wyjątkowego, koncert poezji Magdaleny. Wieczór wypełniony jej uczuciami, jej historią, jej odrodzonym talentem. Łzy radości, uśmiechy, ciarki na plecach to była prawdziwa magia. Ta historia jest przypomnieniem dla każdej z nas. Nigdy nie jest za późno, by odkrywać siebie na nowo. Wiek to tylko liczba, jeśli chodzi o pasję i samopoznanie. Wewnątrz każdej z nas mieszka coś unikalnego, czekającego na swoją chwilę.